Witam ponownie na kanale Vintage Velo. Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić eleganckie koła z paskiem z kół bez paska. Zaczynamy. To, co będzie dzisiaj potrzebne, to chwila wolnego czasu, trochę chęci, troszkę cierpliwości i tajny składnik X, czyli marker olejny. Chciałbym, żeby to wszystko było widoczne, więc postaram się jak tylko potrafię zrobić to w sposób prawidłowy. Łop. I od razu zrobiłem źle. Troszkę źle kadr ustawiłem. O! Teraz powinno być dobrze. Ustawiam sobie marker oparty o ramę, tak żeby był cały czas w tym samym miejscu i powolutku przekręcam koło. Mam telefon zahaczony o korbę, więc muszę jechać w, w przeciwną stronę. Czasami braknie farby na końcówce, a ze względu na to, że pracujemy markerem w pozycji pod kątem dziewięćdziesiąt stopni, rozpisuję sobie ten marker na karteczce, żeby się pojawiła farba na, na pędzlu. Czasami cycki z opony będą przeszkadzały, będą haczyły, ale można to zrobić dobrze. O. W miejscach, gdzie nie domalowało, wracam i poprawiam. Cierpliwość tutaj jest najistotniejsza.
Fajne jest w tym sposobie to, że generalnie opony z, z paskiem w chwili obecnej są mało popularne albo są drogie, a nie zawsze pasują nam do koncepcji przebudowy, do malowania, do kolorów na rowerze. Dlatego można sobie wybrać kolor, jaki nam się podoba. Ja używam markeru olejnego firmy Toma. Popularna firma. I w ten sposób ozdobić rower, tak żeby się podobał właścicielowi. I po, jako końcowy touch możemy zakręcić szybciej kołem, trzymając marker w jednej pozycji. Myślę, że wyszło nie najgorzej, biorąc pod uwagę, że muszę jeszcze się koncentrować na tym, żeby dobrze kamerka nagrała. O, tutaj domalujemy. I zrobię jeszcze jeden przejazd po całości. Już widzę, że mi się kadr przestawił. Wszystkie gdzieś tam po drodze niedomalowania od razu najlepiej jest poprawić, używając większej ilości materiału na markerze. A czasami przy próbie poprawy, jeśli jest mniej materiału, ściera nam poprzednio wypracowany efekt. Więc trzeba się uzbroić, tak jak powiedziałem na początku, w cierpliwość. Ok, sprawdźmy, jak wyszło. Moje opony są już gotowe. Teraz pozostało nam zrobić drugą stronę. Na przednim kole jest sprawa dokładnie podobna jak na tylnym, z tym, że ja opieram się w tym momencie o widelec i robię to samo.
W ten sposób. Słuchajcie, pasy zostały już przeze mnie namalowane. Myślę, że wyszło nie najgorzej. Zrobię jeszcze konkretne zdjęcia na zewnątrz. Natomiast, co chciałem powiedzieć, jest to bardzo fajny mod, myślę. Dodaje troszkę charakteru w rowerze. I oczywiście polecam, żeby każdy sobie coś takiego spróbował zrobić, bo może akurat jest to sposób na to, żeby jednak coś się zmieniło w waszych jednośladach, w waszych, w waszych rowerach. A jeśli wam się podoba ta modyfikacja, to zostawcie łapkę w górę i pochwalcie się własnym wykonaniem tej pracy.